Dzień dobry, dzień dobry. W nowym odcinku. <laughs> Kuźwa, maratony z tymi live'ami. Co chciałem powiedzieć? Kurczę, zapomniałem nagrać. Byłem... No taka z jedna z żabek, co tu są. C plus się nazywa. Sieciówka taka. I z reguły one są zawsze droższe, ale są takie pod ręką, właśnie jak żabka. Ale nie w tym. <laughs> Zauważyłem sporo promocji. No nic, będę musiał wracać tą samą drogą, chociaż ja lubię sobie kółeczka porobić. No ale kółeczka kółeczkami, ekonomia ekonomią. Więc będę wracał z powrotem tutaj. No chyba że nie, to jutro sobie podejdę, bo to jest niedaleko. Michała. Co tam jeszcze? Dziękuję za live, a co tam jeszcze? A, no lecę tam zobaczyć. Czekajcie, bo czasami to te fryki tak hałasują. Znaczy nie czasami, zawsze. <clears throat> No i do Sebastiana zadzwonię, także może się jeszcze spotkam z nim, no bo jestem, będę w okolicy. No i pokażę, co zobaczę. A chcę jeszcze zobaczyć, e, chyba wpadnę jeszcze do Turka, bo chciałem coś sobie dopatrzeć. E, no zobaczę, jak będzie otwarty Palm, to też może wejdę. Bo w sumie chodzi mi ten kebab obok po głowie. No bo tani i dobry, nie? I zobaczcie, drugą filię, ja nie wiem, czy to mówiłem, ale chyba mówiłem, że już drugie miejsce otworzył kebabowiec. <clears throat> Zresztą pokazałem to na filmie, tak. Także, o, jego bym odwiedził, tu zobaczył te drugie miejsce, bo to w takiej lepszej dzielnicy, to może i lepiej wygląda. No. Co to tam? Dobra, nie gadam, bo zagadam was. Lecę, jak dolecę, to pokażę, co będzie do pokazania. Pa. No zobaczcie, jak przymocowane. Nówki, sztuki, ładne. Ładne, ładne. Można, można. Ale nóweczki aż pachną z daleka. Dobra, lecę, bo, bo się spieszę. Tylko tu... O Jezu. No Saigon, no. <laughs> W Kambodży. Tutaj nie wiem, o co chodzi, bo czy to nowe, czy używane, no wygląda jak używane, jakieś pogniecione, nie? Czy to jakoś w paczkach się tak pogniotło? No ale tutaj używane, jak nowe kosztuje dwa dolary.
Nie, no nie wiem. Dobra, ja ciuchów nie ten, nie potrzebuję. Skarpetki co najwyżej, bo mam tylko jedna parę, bo pogubiłem gdzieś. Może w tym magazynku jeszcze zostały. <clears throat> A tak to mam, jak porozkładałem na półki. Jezu. Nawet nie pamiętałem, że mam tyle, tyle właśnie ciuchów, nie? O, może koszule jakieś by się przydały, bo mam chyba tylko trzy. Czy tam cztery. A tak to koszulek takich spodni, spodenek to mam od groma, to już do końca świata mi starczy. No, a jak widzicie, lecą. Także lećcie ze mną. O, właśnie. Nie, to nowki chyba. pięć za pięć dolarów. Co? pięć rzeczy za pięć dolarów. Po dolarze. Dobrze ja rozumiem? No, zainteresowałem się. <laughs> No to chyba używki, no. No chyba tak, no gdzie? pięć za pięć? A jedna za trzy dolary. Nie, no to taki ten... Szper chyba to jest. No ale po dolarze to już w ogóle, nie? Kurt Cobain zawsze chodził po peweksach właśnie i się zaopatrywał w ubrania. W szperach świętej pamięci. Także jak ja bym to robił, to żaden wstyd. No ale mówię, że mam tych rzeczy od cholery. Dobra, bo lecę, nie przeszkadzam. Tutaj fajna knajpka, nie? Tak obłożona zielenią. Bardzo fajnie. Czekajcie, jeszcze tu zajrzę. Nosa wcisnę swojego dużego. No, elegancko. Tam coś na górze też było, widzę na wieży, ale już chyba nie ma. No fajnie, fajnie. No zobaczcie, jedenaście dolarów, czyli tam ile? czterdzieści złotych? Fajne te takie plecaczki, nie? Nie wiem, czy to... Nie no, skóra to raczej nie, no ale... Ale wygląda fajnie. Mięciutkie takie... Albo taki jakiś materiałowo-plastikowy. O, ten też fajny. A może to i skóra, tylko jakaś taka może nie najlepsza, nie? No ale czterdzieści złotych to co to jest? Kebab. Dobra, lecę. O, o, poczekajcie. Bo mi się te, wiecie, te darmowe mi się kończą. <laughs> One w sumie się skończyły, zanim się zaczęły, no ale szewc tam jakoś uratował, dał im drugie życie, że tak powiem. Kuźwa, nie przejdę teraz. Dobra, chciałem zobaczyć tylko ceny. Co i jak. I tak nie mam za co kupić, nie?
No dobrze, oglądam, ale same jakieś dziwolągi jak na razie. Tam widziałem fajne, które mi się spodobały, ale no właśnie tu w Kambodży mają tyle, zauważyłem, tyle co widać to mają. Jak się zapyta z tego modelu większy rozmiar, to że nie. No, także albo się uda trafić, albo się nie uda trafić. No nie, te za bardzo <laughs> jakieś z Marsa, nie? Jakiś, ja to tradycjonalista, no tutaj jakieś są widzę, ale białe. No ale takie jeszcze ala normalne. Dobra, spytam się ile to kosztuje, tak żeby wiedzieć. No tak to to... A, no i wąskie, ja mam bardzo szerokie płetwy, że tak powiem. Nie, muszę mieć właśnie szerokie. Ale nie ma. Dobrze. No dobrze, doszedłem. Inną drogą, ale chciałem też. No ile można tymi samymi drogami chodzić, nie? Eee, troszkę odrobinę tam. Wydawało się dłuższe. Może nie dłuższe, ale tak się wydawało. <clears throat> No ale zobaczyłem inne rzeczy przy okazji. Idę zerknąć. Jest. Przejadą bandyty. O, już. Ci. <laughs> Jak się mówi? Smokers. E, idę zerknąć co jak. Tu pan Turek. Pusty, no ale jest wcześnie, także. Także zresztą e, e, niektórzy wiedzą jak zrobić, czy tam potrafią zagadać, a niektórym się już może nie chcieć, albo nie wiedzą. A Turek z Santali, bo się pytałem, pan Turek oczywiście, ale to też na razie pusto. Hej, ale znajomi siedzą, bo to jest taki... Gdzie ja idę? Tu, dobra, miałem tu wejść i zapytać się o coś. Yy, no nie chcę filmować, bo może niektórzy się filmują, niektórzy nie. A co chciałem powiedzieć, tu ma jeszcze pokoje, nie? Ale on tu płaci trzy tysiące osiemset miesięcznie, trzy tysiące osiemset, no z tym, że z pokojami. Nie wiem ile pokoi, nie dopytywałem się. No ale działa i to ja już go znam ponad rok. E, także działa. E, dobra, idę potem się, bo jeszcze mam chwilę czasu, żeby tam się... A to już niedaleko, to tam i w lewo, po lewej stronie będzie e, te spotkanie umówione. A tak jeszcze przechodząc, tutaj wszedłem, bo ktoś tam mi się zapytał, e, czy na przykład bar, gdyby, nie wiem, po jakimś czasie i gdybym oczywiście to wynajął z Michałem, zaczęli wariować z czynszem, czy można zabrać. Oczywiście, że można. On jest po prostu na tyle ciężki, bo to jest lite drzewo, że on tylko stoi na takich Yy, no, o, tutaj może lepiej będzie widać, nie? No, może ze cztery śruby są, czy z sześć i tyle, nie? Także jest bardzo stabilny. No i można po prostu go zabrać. Yy, gdyby coś. No fajnie, fajnie, ten, ten bar fajnie tu wygląda. No dobra, nie przeszkadzam. Wynoszę się. <laughs> Panom nie przeszkadzam. Ja się muszę przyznać, <laughs> muszę się przyznać, że jak tylko wszedłem tutaj, no tutaj, nie, do tego zaznajomionego pubu, no to od razu gościu ten, co tam mu machałem wcześniej, co mówiłem, już się pyta, co się napije, nie? <laughs> Kuźwa, także zobaczcie, jak to jest, nie? No znam go, no już ponad rok czasu go znam, także to miły i tak dalej. No ale ja aż uciekłem tutaj właśnie do pana Turka. I teraz nie wiem wracać, sam powiedziałem, że wrócę, no. <laughs> Dobra, zawsze mogę się mineralnej napić albo coś. Dobra, idę, bo aż głupio nie wrócić, nie? Powie, że uciekłem. No. <laughs> No i co? No i jestem i dupa, i zamknięte. Nie wiem, czy coś w ogóle będzie widać przez tą szybę. Czekajcie, jak ja mam to zrobić? No pewnie nic nie widać. No i zamknięte, także no trochę widać pewnie. Eee... No ale co, jak nie mogę zobaczyć w środku? I tak się umawiać, nie? No mañana po hiszpańsku. Tutaj jakiś grat na zewnątrz stoi. Także nie wiem. A nie wiem, idę, spróbuję się zobaczyć z Sebastianem i... I wrócę tu jeszcze raz, ale... No niedobrze to świadczy, jeżeli ktoś się umawia i... No, ktoś musi być bardzo wyluzowany. Jak tak postępuje. No jest tam jakiś barek, widzę, jakieś stoły takie... No nie takie jak trzeba. Tutaj jakiś, widzę, grill jest postawiony, ale nie widzę wyciągu, więc nie wiem, jak to działa, bo podejrzewam, że ten dym się unosi po całej tym, tym miejscu, nie? No ale dobra, to są szczegóły, to można, że tak powiem, zmienić. No ale co zmienić, jak nie mogę zobaczyć? Eee, no nic, no. Lecę. To też jest przy głównej ulicy. Troszkę dalej od y, Russian Market. Russian Market jest w tamtą stronę. Ten supermarket jest tam, no tam gdzie tak, takie zielone coś widać. E, no nie jest jeszcze źle, to całkiem dobrze. Tutaj te apartamentowce. E, to tam też sporo ekspatów. Oczywiście teraz są w pracy. <laughs> Także wieczorami jest. No ale co, no muszę wrócić jeszcze raz i zobaczymy, jak Zresztą gdzieś muszę zadzwonić. O, tutaj jest wyciąg, ma też grilla czy coś, ale jest wyciąg od razu pociągnięty, że nie w środku, nie? Eee, dymi, no. Ale może jakoś to mają rozwiązane, może dodają jakieś, ja nie wiem, no trzeba, trzeba przyjść, zobaczyć. I już, o, tutaj też apartamentowce, czyli jeszcze raz, sporo ekspatów mieszka. A nie, widzicie, nawet, no tam to zielone jest tam, a tu jest supermarket, także niedaleko. Niedaleko. No nic. Poczekamy, czy tam pożyjemy, zobaczymy. A tutaj jest też fajna knajpka Dek. Popularna, muszę przyznać. To już jestem na ulicy, tam gdzie PalmPub. No co prawda jest wcześnie, także to jest staff tylko, czyli pracownicy. No jedna klientka. E, ale tu są, przychodzą ludzie. No może tam nie jest codziennie super, ale czasami wystarczą cztery dobre dni, żeby pokryć te mniej dobre. To też jest supermarket. E, mówię PalmPub, chociaż Palm Pubem nie jest, no ale wydaje mi się, że, że wtedy wszyscy skojarzą. Tu jest ewenement. Czekajcie, pokażę. Bo tu ładnie zrobione wszystko jest. Wszystko niby się zgadza, a ile zawsze pusto, nie? Zawsze. Odkąd ja pamiętam, jak tu przechodziłem często, to no nie wiem, no dokładają widocznie. Dobra, nie mądruję się, lecę. No ja jestem przy PalmPubie, jak widać, nieczynne. Pan Turek czynny, zaraz sobie, a jak już jestem, to usiądę u pana Turka. Kuta zawieszona. Nie ma nikogo. Nie ma, to nie ma. Dzień dobry, Sebastian. Spotkałem się z Sebastianem, byliśmy u pana Turka. E, tutaj. Sebastian zna to miejsce. E, no ale co pan powiedział, że właśnie dzisiaj wynajął?
Wydają, no. Lokal jest zacny, może, możemy wejść do środka.
Ale ja już pokazałem to, już wszyscy wiedzą, znają ten lokal na wylot.
A już pokazałeś.
Także ja już tu byłem wcześniej, tylko tobie chciałem pokazać, ale ty też go znasz. Z tym, że nie znasz, co jest na górze i tak dalej, i w kuchni i ten. Także, no, co zrobić? Bardzo dobrze dla pana, pan się ucieszył.
Yy, ja wiem, czy mniej dobrze dla mnie, no w sumie mi też się bardzo podobał, nie? Jest takie, ma taki, wiesz, klimacik, bo ma klimat, jak się tam od razu wchodzi, to, to czuć, wiesz, że się chce posiedzieć, nie?
Znajdziemy coś. Ma, ma. Ma. Ma klimat i, i miejsce jest super. Możesz, możesz pokazać widzom, to jest,
No tak, no ile to masz, dziesięć metrów do, do, do Russian... Gdzie jest mój paluch? O.
to jest, to jest kultowe miejsce, to jest najlepszy market w całym Phnom Penh.
Tak, tak.
Yy, on jest tak z nazwy zwyczajowo, yy, Russian Market nazywany.
No bo to jeszcze z czasów tam, wiadomo, nie?
Tak.
Nazwa powstała. No dobrze, idziemy teraz do kolejnego znajomego. Tobie pokażę, pewnie też już znasz, ale nie znasz znajomego.
Nie znam znajomego.
<laughs> Dobra, byliśmy na kebabie już, zjedliśmy.
No.
Też pyszne. Eee, no, także...
Ty patrz, a tego?
A no tutaj dopiero co otworzyli. To otworzyli wiesz kiedy? Z pięć dni temu?
Ja wiem.
Z pięć dni temu, nie? Także ta uliczka bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Zobacz, to jest następna, zupki wietnamskie. Tam jest następne, tam są naturalne jogurty do sklepik do kupienia, widzisz?
No.
Kefiry, przepraszam. No i jogurty pewnie też. Także fajnie, fajnie. Dobra, lecimy. Pożegnaj się, przywitaj i pożegnaj.
Yy, żegnam się i witam.
No Sebastian, jesteś na wizji.
Już jestem?
My poszliśmy, przyszliśmy yy, do innego miejsca, tak żeby zobaczyć. Niedaleko też PalmPubu się kręcimy. Tutaj widzę na górze jest fajny taki, nie wiem jak to powiedzieć,
Yy, Antresola?
antresola taka, ta.
Chodźmy zobaczyć tam.
No nie, no widzę stąd, tam nic więcej nie zobaczę z góry, no. Tutaj tylko naćkane tych stolików, nie? Bo za gęsto, zobacz, widzisz? Troszkę za gęsto. Jeden by mógł być mniej tam. Ale dobra, przecież to nie moje, to się nie wtrącam.
Klimat jest fajny, ładnie to wygląda.
Ale też ładnie wygląda, tak. Te kinkiety fajne na ścianach. Schody też ładne. Tutaj tylko ta przestrzeń, ale aha, bo tu są rzutki. No dobra, dobra, to już
Jest wysoko, ładnie.
jest wysoko. To jest, wiesz, powietrze, jest czym oddychać, wiesz o co chodzi? A jak jest za nisko, no to gdzie? No, szorujesz głową po, po, wiesz, po wiatrakach.
Amerykański akcent, lotki.
Tak, poczekajcie, bo tu zauważyłem coś. Muszę swój nos wścibski. O, i tylko na telefonach. Jest i piec, hej, jest i piec, proszę, też e, no dobry piec widać. Co prawda więcej elektroniki niż w moim, a ja staram się tego zawsze unikać, bo no bo jak się spieprzy, to więcej naprawy jest, nie?
Ja się tak trochę tutaj ten rozgoszczę.
Tak, pizza. Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. Wszystko dobrze. No dobra, Sebastianie, już wychodzimy z... Bo się... Ale zobacz, jak ma docięty stół. Jak zamówili chyba na zamówienie, widzisz? Czy takich stołów nie ma? Nie wiem, czy widzicie to.
Chyba nie ma, no. Chyba nie ma.
Na zamówienie było zrobione.
No dobra, no wykorzystują miejsce jak się da i bardzo słusznie. No szkoda tylko, że zamrażarka jest przy piecu, no bo to bardzo czysto, bardzo ładnie.
Czysto jest tutaj.
You open a bar?
Soon.
Where?
I don't know, I looking for a place.
Uh, uh, I can show you my friend's place later.
Yeah?
Really?
Uh, not he.
Okay, no widzicie?
He is in Vietnam. He's just a tattoo guy. I will show you after.
Okay, we're just saying that this place is very clean, very nice.
This belongs to him. You want to sell now?
Oh, that's your son.
He's gonna buy. Oh, not my son. You know, I'm not, yeah, no.
No, we're just saying that the place is looking very nice, yeah.
It's my, my niece. The place nine. Thank you, thank you. He's looking at a place to do. What kind of food you gonna do?
All right.
Are you make the
Western, Western food.
No. Where? West, where you do it?
We're looking for a place, actually.
Oh, I will bring you one, my friend's one, and you talk to him.
Okay. Okay, we wait.
Yeah, you have to think first.
Yeah. Yeah, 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 no rush. No, jak widzicie, Poland.
So, uh, where are you from? Russian? Solidarność. Sali, Sali, Solidarność?
Yeah.
Solidarność.
Uh, where are you from?
O, dawaj piątkę. Pa.
Oh, I was born here.
Yeah.
My blood is Chinese. I grew up in France.
Yeah.
So I don't know.
Oh. Bonjour.
Well, he's French because he's born in France.
<laughs> Ça va?
Michał.
Half Chinese.
<laughs> Yeah.
So you are Polish.
Yeah, we have to.
Dobra. Także widzicie, pan nam pokaże jakiś lokal. Znaczy mnie tak naprawdę, bo ty to...
Uh, how big you want? I show you. Uh, uh, I will call him.
Michał.
He's in Vietnam.
Alright. Alright.
He's from uh, Hungary. His wife's Vietnamese, and he quit here.
Okay. No proszę.
I think it's quite good. You see. And give me your contact. I have some friends.
I will, I will, I will just give you in a, in a second.
Czy, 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 czyli, czyli jedno przyjście do baru i od razu
No zobacz, Sebastian, widzisz, gdzie wejdziesz i od razu coś. No dobra, wiesz, to nie ma co się tam ścigać, to nie chodzi o wyścigi, chodzi o to, żeby znaleźć coś dobrego. Także ja sobie jeszcze poszuram tutaj pewnie parę tygodni, ale no czas no nagli, bo chce się coś robić, nie?
No jasne, jasne, jasne.
Dobra, kończymy na razie ujęcie.
Idziemy na górę? Chodźmy pokazać to.
No, no chodźmy, dobra.
Fajnie tam jest.
Dobra, zaraz zęby wybiję na schodach, oczywiście, przez Sebastiana. No dobrze, dobrze, no. Brakuje tutaj serwetek i tak dalej na stołach. Dobra, już się nie czepiajcie mnie, że ja się czepiam, no. <laughs> O, tutaj fajne takie poduchowe, nie? Dwójeczki takie.
Ładnie tu jest, serio, serio to jest ładna restauracja.
No ładne, duże, dużo powietrza wchodzi, bo jest od, do, do, fajne wrota, nie?
Może nie jestem ekspertem od restauracji, ale, ale,
No nie jesteś, no muszę przyznać, nie jesteś, ale jesteś ekspertem w innych rzeczach, więc nie można być od wszystkiego, jak to moja stomatolog mówiła kiedyś.
ale to jest bardzo.
Dobra, teraz muszę wyłączyć, bo schodzę po schodach. Dobrze, siedzimy. No niestety nie obyło się bez yy, żółtego trunku, ale zobaczcie, te siedzonka też jakie, jakie, gdzie to jest? Gimbalek.
Nie? Jak w jakimś pałacu. Nie no fajnie, widać, że włożone parę groszy jest. Tutaj jeszcze desery, eklerki, czy tam lekle, eklerki, tak. I tego, i tamtego.
This is a French uh, pastry.
So you make it by yourself, right?
My friend make it.
Okay, okay.
His friend make it.
Which one? The...
Uh, not the other one. Uh, this this bistro. You you can you can buy from him, order from him.
Uh-huh. Not from the Kaiser.
Not not Kaiser.
Ah.
Uh, French one. A real. Uh, they make their own.
You show me later, yeah. A teraz się okazało, you say you remember me to talk to you like a year ago.
Yeah, I thought that you were Finnish. No, you're Polish.
No zobaczcie, widzicie? Ja rozmawiałem z panem, jak się otwierał PalmPub. Ja tak naprawdę zapomniałem, bo tych ludzi się przewinęło w moim życiu tutaj szczególnie. Jak było to otwa- znaczy otwieranie i tak dalej, to ja latałem, biegałem, szukałem tu krzesełko, tam kafelek, tam coś innego. Co to, jedna rybka taka jest? Jakaś zielona. Zzieleniała od tych roślin. No, także można powiedzieć, że się znamy. <laughs> Tylko ja nie pamiętam. Niestety, no wiek, wiek robi swoje. Także pan jest Khmerem, ma chińską krew, mieszkał w, we Francji. No, też cygańska dusza jak ja. Dobra, idziemy usiąść, porozmawiamy, zaraz pan mówi, że... A, pan mówi, że mi pokaże dwa lokale. Mówi, jeden jest zaraz tutaj. Ja mówię, który? Ten żółty? On mówi tak. Ja mówię, ten żółty to mój. Znaczy, no mój, no. <laughs> Tam ten. A on mówi, o, faktycznie, to ja ciebie pamiętam. I coś mi mówiło, że, że się widzieliśmy wcześniej. I drugi jakiś ma mi pokazać. No zobaczymy ten drugi. No dobrze, jedziemy z Sebastianem. Ja na kipie. Gimbalek działa, bo jak się trzyma w ręku, to działa. Jak był yy, na tym stojaczku, czy tam mocowaniu, to nie za bardzo. Dobra, w prawo. Gdzie ty jedziesz?
Tam jest jednokierunkowo.
On ma jakieś swoje ścieżki, zna. Oby tylko nas doprowadziły. No gdzieś tam. Znaczy nie gdzieś tam, tylko... A Margarita to też...
Słuchaj, tu skręcimy w prawo i pojedziemy na Orsay, bo tam wokół Russian Market.
Ale widać, że zamknięta Margarita. I tak ciebie nie słychać, to nie musisz nic mówić, no.
A, dobra.
Dobra, kończę, bo nie ma co pokazywać. No dobrze, jak widzicie, my jesteśmy gdzie? Na balkonie.
Na słynnym balkonie.
Przywiozłem, znaczy Sebastian przywiózł mnie, ale ja go ściągnąłem moim skorumpowanym wzrokiem, żeby mnie tu przywiózł. Nie, nie, żartuję. Spędzamy ostatnie parę dni, ty też w sumie tam ze mną łazisz w koło, bo ty tam mieszkasz niedaleko.
No, no.
Powiedz, co tam dalej. Chcesz coś widzom przekazać?
Co? No ja z Polski wróciłem nie, nie, niedawno, to, to, to chyba, to chyba pierwsza rzecz taka.
No to to już mówiłeś, tak.
Jeździmy z Krzychem i oglądamy pewne nieruchomości, ale to powiemy dopiero później.
Tak. Znaczy już o jednej powiedzieliśmy, o panu Turku, który właśnie dzisiaj wynajął ten swój lokalik.
No niestety, no.
Ale znowu spotkaliśmy pana Chińczyka z Ameryki, który mieszkał we Francji. Nie, pana Khmera z krwi chińskiej mieszkając we Francji, o coś w tym stylu. No to też widać, że życiorys zagmatwany. No dzisiaj się nie udało zobaczyć tego lokalu. Jeden lokal to był mój, który chciał, znaczy mój, no PalmPub, który chciał nam pokazać.
Tak.
A drugi, no czekamy na odpowiedzi. Jesteśmy umówieni na jutro, w sensie ja, pani coś tam zepsu urwała. E, także jutro znowu będę niedaleko ciebie, ale ciebie jutro nie ma, tak?
Dobra. Nie, nie, nie będziemy, bo jutro mam taką, to, taką wyjazdową sprawę. Yy, możecie śledzić moje yy, poczynania na Good Value Property, dlatego że ja, ja jutro jadę do, yy, do jedynej polskiej szkoły, która, która tutaj jest.
No, także zapraszamy na Good Value Property. E, zapraszamy też, bo ja cały czas jeszcze żyję taką miłą ciekawostką i sprawą e, z tym Enkim. Kanał Enki dwa. Także polecam. Ja dzisiaj <laughs> zobaczyłem sobie, co on tam nagaduje na nas wszystkich w Kambodży. No ale jeśli ktoś jest ciekawy, co ma do powiedzenia, to, to warto wejść. Co jeszcze? No nic, czekamy na Michała.
Co jeszcze? Czekamy na Michała. Mamo, proszę nie oglądaj. <laughs>
<laughs> Mamo, proszę nie oglądaj. No dobrze, kiedy wracasz? My jesteśmy umówieni na kiedy? Na wtorek.
Na wtorek, no, ja we wtorek będę wracam, no.
Czyli ja z tobą się widzę we wtorek i wtedy pokażemy. Jak zawsze nagrywam, to za jakiś pryk będzie mi tu prykał. E, także we wtorek się widzimy i pokażemy kolejne wasze, muszę powiedzieć, tak?
Yy, pojedzie, tak, yy, pojedziemy, po, pojedziemy na, jest taki plan, yy, w ogóle jak Krzysztof się zgodzi i widzowie będą chcieli to,
Propozycje. Znaczy ja już się zgodziłem, bo dlaczego ja sam bym zobaczył?
yy, i widzowie będą chcieli to oglądać, yy, pojedziemy na dwie yy, nieruchomości yy, i poka-,
No dobrze, no. Czyli jakoś z rana trzeba się umówić.
no, jak
Bo już po południu się gorąco robi, wiesz o co chodzi. No co prawda są klimatyzacje i tak dalej, ale korki się robią też na drogach.
Pojechamy, poje, po, pojedziemy na, na dwie nieruchomości w, razem z Pawłem, bo, bo, bo ja nie tylko moje imię tutaj reprezentuję, ale, ale reprezentuję tutaj Good Value Property i będziemy oglądać, tak jak mówię, te dwie nieruchomości. Udało nam się wynegocjować bardzo dobre warunki sprzedażowe. Już zaczynamy to jakby promować, reklamować na naszych stronach. Nie jesteśmy też tak super medialni, że, że, że wychodzimy bardzo agresywnie.
E, Bardziej się skupiamy na, na, na klientach, którzy, którzy będą chcieli przyjść do nas i z nami współpracować, dlatego, dlatego tak, tak.
No dobrze, ale to będziemy opowiadać we wtorek. Eee, I już.
Bo my
Ale powiedziałeś Good Valley, czyli jakby, nie wiem, Dobra Dolina, a to chodzi o Good Value.
Good Value Property.
No właśnie, dobra.
Good Value Property.
Czyli żegnamy się z widzami, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Tak.
Machamy. Bez śmichów, chichów. Ja jeszcze...
Z kultowego balkonu.
O, z kultowego balkonu. Na tym, na tym balkonie to ja dziennie robię z kilometr. W ramach treningu i walki z otyłością.
A dzisiaj cię przywiozłem.
No przywiozłeś. Dobrze, bez, bez ten, bez przedłużania, bo nie przeszkadzamy. Pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.